Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugi dzień świąt.
Mistrzu Grzegorzu, ty masz chyba problem z mikrofonem.
Z mikrofonem. Zamieńmy, zobaczymy.
Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w ten drugi dzień świąt. Moi drodzy, mam nadzieję, że święta e, przebiegają dobrze. Jak widzicie, mieliśmy problemy z nagłośnieniem. Mam nadzieję, że wy takich problemów nie macie. Moi drodzy, dziś szybko na święta chcielibyśmy wam pokazać technikę, jak obronić się przed kimś, kto bardzo szybko uderza. Technika oczywiście zaczerpnięta z form i my ją, moi drodzy, dzisiaj wam pokażemy. Także zapraszamy. Okej, moi drodzy, i oczywiście mamy kogoś, y, tym razem, moi drodzy, mistrza Jarosława mamy, y, jak, jak zwykle, moi drodzy, y, bo y, stosując ten żart na początku, zapomniałem powiedzieć, że jestem z mistrzem Jarosławem, moi drodzy. Mistrzu Jarosławu, mistrzem, no, mistrzu Jarosławie, ty nie masz problemu z mikrofonem?
Nie, już zmieniliśmy.
Zmieniliśmy mikrofon, moi drodzy, żeby nie mieć problemów z y, mikrofonem. Moi drodzy, czyli ktoś uderza lewy, prawy, taki szybki na głowę, tak, taki bach, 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 bach. No i moi drodzy, tutaj wszelkie techniki typu yy, może być problem. Moi drodzy, yy, jak zatem się obronić? Wykorzystamy, moi drodzy, ten ruch. I to jest ruch z formy, moi drodzy. Spójrzcie, popatrzcie. Tak. Czyli powoli pokażemy. Raz, dwa i trzy. Czyli zobaczcie, moi drodzy, jeszcze mam palce czerwone od barszczu, bo buraki, moi drodzy, wczoraj obierałem. No, także, no, <laughs> my od buraków, moi drodzy, od, od, od jedzenia żeśmy przyszli specjalnie dla was, żeby być z wami i żeby dla was nagrać film. Zobaczcie, moi drodzy, raz, dwa, trzy. Czyli spójrzcie, idzie raz, dwa, trzy. Oczywiście tu za bardzo nie ma z czego uderzyć, czyli tu nie masz z czego wziąć. Dlatego uderzamy tu w oczy. I spójrzcie. Tak, ja zatrzymuję, moi drodzy, przed głową mistrza Jarosława, ale wystarczy, że uderzysz mocno. Popatrzcie. Mistrzu, szybko tak raz, dwa. Czyli spójrzcie, powoli. Raz, dwa, trzy. Spójrzcie ten ruch. Raz, dwa, trzy. Czyli jak coś idzie prosto na twarz, tak, to trzeba Trzeba zakręcić, moi drodzy. <laughs> Tu, spójrzcie. I teraz hop, hop, hop. Tak? Okej, jeśli jesteś na YouTube, to nic się dla ciebie nie zmienia.
Moi drodzy,
Pamiętaj oczywiście, żeby dać lajka, udostępnić, e, napisać komentarz, e, włączyć dzwoneczek, no po to, żeby ci przychodziły powiadomienia. E, możesz też zostać naszym patronem e, lub też e, wykupić nasz kurs online, co pomaga nam w kręceniu filmów. Moi drodzy, czyli pamiętaj, że zazwyczaj ręce na ulicy będziesz miał na dole. To nie jest tak, że ktoś podchodzi do ciebie i mówi, będę się z tobą bił, yy, załóż ręce, tak, rozciągnij się, tu tego, żebyś sobie nie zrobił. No nie, moi drodzy, atak zazwyczaj będzie natychmiastowy, czyli ktoś podejdzie i od razu będzie smażył, tak jest. Dlatego popatrz, musisz wyuczyć się pewnego ruchu, czyli jak coś idzie raz, dwa, zobacz na moje nogi, bo to jest bardzo ważne. Moi drodzy, tu nogi y, odgrywają podobnie jak w boksie, moi drodzy, w boksie nogi odgrywają y, o wiele większą rolę niż ręce. Generalnie wszędzie, jeśli chodzi o uderzanie, nogi y, robią robotę. Pamiętaj, żeby nie stać w miejscu. Jeżeli będziesz stał w miejscu, tak jak jeden znany nobliwy mistrz z piętnastym danem, to nic nie zrobisz. Nie wolno ci stać w miejscu. Musisz, zobacz, cały czas chodzić. Jeżeli będziesz chodził, będzie ci łatwiej zrobić technikę i będziesz łatwiej mógł się przemieszczać. Czyli popatrzcie, moi drodzy, kroczek do tyłu lekko, spójrzcie, czyli schodzę raz, dwa, trzy, czyli dwa takie kółeczka, ale zobaczcie też na pracę moich bioder, czyli idzie strzał, hop, tu. Teraz, moi drodzy, powiecie, fajnie, przed prostymi się idzie obronić, tak? Ale co będzie, jak gość uderzy tak i tu uderzy? Zobaczcie, moi drodzy, na ruch drugiej ręki, bo to jest bardzo ważne. Czy idzie tak, czy idzie prosty, tu, czy idzie sierp, o, na to samo w zasadzie wychodzi. Jedynie robisz ruch tu i spójrz, i znowu uderzam. Nie uderzam ręką. Oczywiście miałbym na tyle siły, żeby teraz wejść tu i uderzyć, no ale jeśli nie ćwiczysz codziennie, nie masz tego odruchu takiego typowego, który występuje w boksie, to <laughs> nie będziesz w stanie tego zrobić. Dlatego polecam Ci wyrzucić wszystkie palce w kierunku twarzy, co spowoduje, że napastnik twój, o, i w tym momencie zobacz, krocze, uderzenie, no i oddalamy się na z góry upatrzone pozycje. Omówimy jeszcze specjalnie dla Was, moi drodzy, ten drugi ruch. Zobaczcie, prosty, schodzisz tu i zobacz. I znowu jest uderzenie. Pokażemy z drugiej strony, mistrzu. Raz, dwa, trzy. Spójrzcie. Raz, dwa, trzy. Mistrzu, spróbuj zasadzić mi w pałę. Tak. Popatrzcie, powoli, mistrzu, teraz. Pokaż trajektorię uderzenia jakiegoś tam. O! Bo zobaczcie, jak to idzie. Hop. Więc jeśli moja ręka jest na dole, spójrz, czyli Finalnie nie zakłócam jego ruchu, lekko odchodzę na nodze i tu zobacz, zobacz też na moje nogi w tym momencie, spójrz, uderzam. To samo będzie, jeśli by pierwszy szedł, tak? Raz, drugi prosty, dwa, hop. Kwestia tylko tego, czy poczujesz jego rękę po tej stronie swojej ręki, czy poczujesz jego rękę po tej stronie ręki. Więc zobaczcie, jeżeli idzie tu, tu, popatrzcie, jeżeli idzie tu, o, tu, widzicie? Jak poczułem, że ręka wchodzi tu, przerzuciłem, jak czuję, że tu, robię tu. No i spójrzcie, hop, mogę też tak uderzyć, mogę, popatrzcie, hop, tak, mogę, hop, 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 o. Mistrzu, e, jak to, jak to wygląda z twojej perspektywy? Uderzasz lewy, prawy i tu co się dzieje?
Chciałbym odejść, ale ale mnie blokuje.
A chciałbym, moi drodzy, była, była taka piosenka, e, chcę do ciebie przyjść, nie mogę, czy coś takiego. Chciałbym odejść, a nie mogę. <laughs> Moi drodzy, my w świątecznym, wesołym nastroju. E, <laughs> o, policja przejechała. Mam nadzieję, że zaraz nie nawrócą. E, moi drodzy, zobaczcie. Czyli popatrzcie, hop. Dlaczego nie możesz odejść? Dlatego, że gdyby, moi drodzy, mocno zbił, tak, mocno. O, to se może odejść, tak? Jeżeli ja go wciągnę tu, to mogę, to mogę wtedy skontrować. Czyli, moi drodzy, w podsumowaniu specjalnie dla widzów YouTube'a, którzy są wytrwali, zawsze na końcu będę zamieszczał takie podsumowanie. Spójrzcie, łokcie ciasno, pamiętacie, ręce niedźwiedzia, nogi kurczaka. I teraz zobaczcie, raz, dwa, trzy. Czyli to jest jeden ruch. Zobaczcie. Hop, hop, spójrzcie. Hop, tak. Jeżeli jest okrężny, hop, jeden ruch. Raz, dwa, albo raz i dwa. I oczywiście dobrze zrobić jest miękki kroczek do tyłu. No oczywiście, moi drodzy, <laughs> wykończenie tego, no to już jest dowolne, tak, tu kopię, jak widzicie, przemieściłem się, dlatego że nawet jeśli nie jesteś dynamiczny, zobacz, popatrz, zobacz, tak, mistrzu, atakuj. Zobaczcie, jak chodzę. Nawet jeśli robię to wolno, zobaczcie, nawet jeśli nie jestem ten, tylko będę śmiał, śmiał, mistrzu, dynamicznie na mordę. Widzicie? Dlaczego? Dlatego, że się ruszam i łatwiej mi wykonać technikę. No, moi drodzy, e, mam nadzieję, że, że jesteście zdrowi, e, że te święta e, spędzacie w miłym, rodzinnym gronie. Jeszcze raz Was wszystkich pozdrawiam. No i moi drodzy, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i wesołych świąt. Dzięki.